Po śmierci mojego męża, jego przyjaciel zaplanował wielką imprezę upamiętniającą w lokalnym barze. Naprawdę nie chciałam tam iść. Wydawało się to po prostu zbyt wiele. Już przetrwałam właściwą imprezę upamiętniającą, zamiast pogrzebu stypy, tuż po jego śmierci. Kolejny długi weekend w mieście, w którym dorastał. To obejmowało wikingowski pogrzeb niektórych jego prochów nad stawem, gdzie spędzał czas ze swoimi przyjaciółmi pod koniec nastoletnich lat i na początku lat dwudziestych. Imprezę w jego ulubionym barze i mecz N F L, gdzie pozostawiono więcej prochów, długa historia. Więc ta kolejna impreza kilka tygodni później, obawiałam się, że będzie kolejnym długim dniem radzenia sobie z żalem innych ludzi. Oczywiście, i tak poszłam. Było niesamowicie licznie i okazało się tak zabawne, jak to tylko możliwe na takiej imprezie. Gdy wieczór dobiegał końca, miałam okazję porozmawiać z znajomym mojego zmarłego męża, który zawsze mi się podobał. W sposób wow, jaki słodki facet. Zawsze uważałam, że jest niesamowicie przystojny, ale nigdy, przenigdy nie pomyślałam o nim w kontekście seksualnym. Dużo rozmawialiśmy. Nie zauważyłam, że ma tak niesamowity uśmiech i urzekający śmiech. Wspomniał, że jego ojciec zmarł, gdy był młody. Zaoferował swoją przyjaźń i wsparcie dla mnie i mojego syna, co uznałam za bardzo przemyślane. W ciągu następnych kilku dni zdałam sobie sprawę, że myślę o nim całkiem sporo i wysłałam do niego wiadomość na F B, dziękując mu za przybycie na spotkanie i T P. To doprowadziło do wielu czatów na F B, często trwających godzinami w nocy, gdy mój syn już spał. Mieszkał kilka godzin drogi, więc był to miły sposób na utrzymanie kontaktu. Oczywiście, to doprowadziło do pisania es em esów, a ostatecznie do rozmów telefonicznych. Po kilku miesiącach zapytałam go, czy chciałby się spotkać na kolację. Zachichotał i powiedział, dziękuję, naprawdę chciałem zapytać, ale nie chciałem wywierać na ciebie presji do czegoś, z czym możesz się nie czuć komfortowo. Przeskakując do następnego weekendu. Zorganizowałam opiekunkę do dziecka, kupiłam nowy S T R. Uj, czułam się jak nastolatka, z sercem w gardle za każdym razem, gdy słyszałam samochód zjeżdżający moją ulicę, czekając, aż on przyjedzie po mnie na kolację. Przyjechał dokładnie na czas. Przyniósł kwiaty. Otworzył mi drzwi. Poszliśmy do małej tajskiej restauracji niedaleko mojego domu i pierwszą rzeczą, którą powiedział, gdy usiedliśmy, było: muszę ci powiedzieć, jestem do ciebie przyciągnięty pod każdym względem. Masz niesamowity uśmiech, najmilszy śmiech, jesteś inteligentna, zabawna i po prostu cię podziwiam. Zobaczmy, dokąd to nas zaprowadzi, ok. Mówiąc krótko, zdałam sobie sprawę, że moje życie, jakie dotąd znałam, nie działało. Nienawidziłam mojej pracy, mojego domu. Mój syn nienawidził szkoły. Nienawidziłam tego, że wszędzie, gdzie chodziłam, ludzie znali mnie jako wdowę po iks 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 iks. Chciałam wprowadzić zmiany na lepsze i zdałam sobie również sprawę, że się zakochuję. Sprzedałam mój dom, rzuciłam pracę, kupiłam nowy dom z moją nową miłością w nowym miejscu.
To było w zeszłym roku. Właśnie świętowaliśmy nasz I R L Cake Day, który jest tego samego dnia, urocze. Mój syn go uwielbia. Ja go kocham. On nas kocha. Mamy się dobrze. Na początku wydawało mi się to dziwne, że znał mojego zmarłego męża, ale okazało się to całkiem wygodne. Nie byli najlepszymi przyjaciółmi, ale znali się na tyle, że gdy o nim mówię, jest okej. Gdy za nim tęsknię, a tęsknię, jest okej, życie jest trudne.